Hej, cześć, zapraszam Cię na następne dziewięć minut spotkania, dyskusji, modlitwy, rozmowy o Królestwie Bożym, o tym, kim jest Bóg dla Ciebie, dla mnie, dla każdego z nas, jak Go rozpoznawać w codziennym życiu, w codziennej chwili, w codziennych myślach. Także zapraszam Cię i chcemy dzisiaj mówić z listu do Jakuba, jak zwykle. Biblia jest czymś ważniejszym niż my sami i Słowo Boże zawsze stawiamy na naszej głowie, <laughs> a żeby przynosiło życie i życie w obfitości. Jan dziesięć dziesięć mówi. Na ostatniej sesji mówiliśmy o sprawiedliwym, że upada i się podnosi. Najważniejsze jest, że się podnosi. <laughs> Jeżeli się podnosisz, to należysz do tego, który jest sprawiedliwy. Także warunkiem do zwycięstwa, do tego, żeby wiedzieć, że człowiek jest dzieckiem Bożym, to jest ten, który po prostu ufa Bogu i wie, że w trudnych sytuacjach Bóg poda mu rękę, że ręka Boża nigdy nie jest za krótka, żeby mu pomóc, że woła, a Bóg zawsze odpowiada, bo Bóg jest Bogiem, który zawsze odpowiada na twoje prośby, na twoje modlitwy, na wołania. Pan mówi: wołaj, a ja ci odpowiem, pukaj, a drzwi ci się otworzą, szukaj, a znajdziesz. <laughs> To jest, są wszystko Słowo Boże, a to jest wszystkie rzeczy, które po prostu mamy wyryte w naszych sercach, ale pochodzą z Pisma Świętego. Także w ostatnim razie mówiliśmy o tym, że sprawiedliwy siedem razy dziennie upada, siedem wstaje, prawda? To jest z Księgi Przysłów, miałam to wam znaleźć, dwadzieścia cztery szesnaście, że sprawiedliwy siedem razy dziennie upada i siedem wstaje. <laughs> Także możemy powiedzieć: okej, dzięki Ci, Panie, że dajesz mi siłę do powstania, że podnosisz mnie, bierzesz mnie za moje ubrania i mówisz: okej, wstawaj. Dzisiaj mówimy właśnie z listu do Jakuba trzy. Po, po, mówimy o tym, mówiliśmy już kiedyś wcześniej o tym, co jest język. Ok? Za e, zasłoną, za zamkiem i ma jeszcze usta do tego, ma podwójne, podwójne zamykanie. Także Bóg nam dał taką sferę, żeby po prostu, żeby bardzo tego pilnować, <laughs> żeby to tylko używać, kiedy wiemy, że możemy używać. Żeby nie używać to przed Bogiem, ani za wcześnie, ani za późno, ale w odpowiednim momencie. Żebyśmy mieli uszy, Biblia mówi, żebyśmy mieli uszy, które słuchają. Bo Pan jest naszym pasterzem i On chce nas pasać, tak jak owce słuchają głosu pasterza i nie idą za obcym, ale idą za swoim pasterzem, tak, tak, pasterzem. Tak samo my jesteśmy owieczki w Królestwie Bożym i po prostu idziemy za pasterzem. Pan jest naszym pasterzem. I niczego nam nie zabraknie. Pamiętaj, nie zabraknie ci spokoju, nie zabraknie ci cierpliwości, nie zabraknie ci dobrych, zdrowych relacji, nie zabraknie ci niczego w życiu. Pan jest twoim pasterzem i moim, i każdego z nas. I On chce dawać nam to miejsce supernaturalnego spokoju. Ale mówimy czasami: o Boże, ale to mnie coś denerwuje, nie? Coś mnie wyprowadza z równowagi. To są sytuacje w życiu, których czasami nie możemy zmienić, bo każdy człowiek jest pod wpływem pewnych sfer duchowych. List do Efezjan sześć, jak przeczytasz sobie w tym tygodniu, mówi o tym, że my walczymy ze sferami duchowymi, od wersetu dziesiątego, że ze sferami duchowymi walczymy. Bierzemy miecz, którym jest Słowo Boże, bierzemy hełm, którym przykrywamy nasze myśli, bierzemy tarczę, w którą i z naszą wiarą, buty do noszenia dobrej nowiny i bierzemy ze sobą to po to, żebyśmy mogli zwalczać to, co jest ponad nami, te sfery niebieskie, które nas blokują, są jak gdyby dwa nieba. Jest niebo, z którego Bóg mówi, i jest druga sfera niebieska, gdzie są sfery duchowe, gdzie złe duchy panują i próbują opanowywać ludzi. I dlatego ludzie czasami są zdenerwowani, zezłoszczeni, bo zezwalają na sfery duchowe, żeby nimi kontrolowali. A tak naprawdę to człowiek jest stworzony na obraz i na podobieństwo Boże i ma moc i ma autorytet. Tylko musi o tym wiedzieć, że jego źródło jest w mocy Słowa Bożego, że przekrywamy nasze umysły po prostu Jego Słowem. Także list do Jakuba, mam nadzieję, że już znalazłeś w swojej Biblii, trzy, mówi nam właśnie o tym języku, że jak my mamy autorytet właśnie w mocy Słowa, że ten, co wierzy, mówi. Wierzący mówi, a przez wiarę się Bogu podobamy. Jedyną drogą do podobania się Bogu to nie jest przez nasze uczynki, to nie jest przez nasze dobre to czy tamto, bo wtedy człowiek się wywyższa i mówi, może powiedzieć, okej, zobacz, co ja dobrego zrobiłem dzisiaj, dziesięć pączków dałem dla sąsiada, albo przybiłem mu y, obrazek do ściany, albo umyłem mu koła samochodów, <laughs> albo coś w tym stylu. Albo uśmiechnąłem się ładnie do niego. Ale Bóg każe nam chodzić przez wiarę, a wiara to jest pewność, co się spodziewamy, to jest zaufanie Bogu. Boże, Ty zmienisz tę sytuację, Panie, Ty naprawisz to, Panie, Ty jesteś Bogiem, który zwycięża. Ja nie mówię, że dobre uczynki nie są złe, ale dobre uczynki muszą być zmotywowane wiarą, że my to czynimy i mówimy dzięki Ci, Panie, bo Ty dajesz nam siłę i motywację. Nie jest uwarunkowane, że ja zrobiłem <laughs> i teraz się wywyższam. Nie, tylko jest uwarunkowane właśnie tym, kim jest Bóg. Także okej, w końcu wracamy do początków. List do Jakuba trzy. I zaczniemy od wersetu siódmego w sumie. Ok? Że jest wiele różnych dzikich zwierząt i zwierzęta, płazów i gadów i stworzeń morskich i można je ujarzmić, prawda? Tak jak ja mieszkam na północnym, na, na północnym wschodzie Polski i e, u mnie, do mnie przyjeżdżali do miasta ludzie, którzy ujarzmiali dzikie konie z Kazachstanu i sprowadzali je do Braniewa. E, I tam po prostu te konie były piękne i w ogóle była duża szkoła jeździecka. I e, wiem, co to znaczy taki koń piękny, który jest ujarzmiony, można na nim jeździć daleko, można na nim jeździć przez wody, przez góry, przez skały. <laughs> Jeździ się wspaniale. Kiedyś się uczyłam właśnie od takiego pana, który wyłowił właśnie te dzikie konie. Także można ujarzmić zwierzęta i zostały one ujarzmione przez rodzaj ludzki, czyli my ludzie mamy autorytet, że możemy ujarzmić zwierzęta. Ale zobacz, co werset ósmy mówi, Jakub trzy, osiem. Natomiast nikt z ludzi nie może ujarzmić języka. Prawda? Nie możesz sobie powiedzieć, okej, to teraz ja łańcuch zamocuję na język i język będziesz słuchał, okej? Nie będziesz się odzywał. Nie możemy jego ujarzmić, Słowo Boże mówi, tego krnąbrnego zła, pełnego ścierno, śmiertelnego, śmiercio, jak to się nazywa? Śmiercionośnego jadła, okej, sorry, <laughs> taki wyraz. Śmiercionośnego jadła, czyli nasz język niekontrolowany Przynosi jak gdyby śmierć do sytuacji, prawda? Bo z tych samych ust wychodzi życie i śmierć, tak nie może być, bracia. I dalej jest, nie wysławiamy, nim wysławiamy Pana i Ojca, nim przeklinamy ludzi. Wow. Czyli wysławiamy Boga, mówimy, Boże, jesteś wielki, wspaniały, dziękuję Ci. Mówię, mówię modlitwę Ojcze Nasz, chwalę, błogosławię Boga, Panie, dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś i wierzę w to. Ale też czasami wychodzi, że z tych samych ust, co mówimy? Przeklinamy ludzi. Ale ten taki, ale ten owaki, da, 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 da i zaczynamy gadać. A, i ten sam język w sumie. <laughs> Albo nie wiem, czy z prawej, czy z lewej strony, czy ze środka. Ten sam język mówi takie rzeczy i mówimy wow. A ludzie, werset dziewięć mówi, nim wysławiamy Pana, czy językiem wysławiamy Pana i Ojca, i nim też przeklinamy ludzi stworzonych na podobieństwo Boże. I to mnie zamyka. Naprawdę to mnie zamyka. Mówię, Boże, Cię przepraszam, że cokolwiek w ogóle nawet myślę złego o kimkolwiek. Chcę myśleć tylko dobre rzeczy o każdym człowieku. Chcę ogłaszać dobre rzeczy o każdym człowieku. Chcę mówić o co najlepsze w każdym człowieku. Nawet jak tego jeszcze nie widzę, chcę ogłaszać to zwycięstwo, dlatego że Boże, Ty stworzyłeś tego człowieka tak samo jak i mnie, na swój obraz, na swoje podobieństwo. I ja nie mogę tymi samymi ustami, bo wiem, że Bóg mnie stworzył, nie zaprzeczam istnienia Boga, wiem, że On jest Twórcą, Królem, prawda? I tymi samymi ustami nie mogę, nie mogę jak gdyby przeklinać, mówić nic złego i myśleć nic złego o drugim. Wow, i to jest bardzo mocne. I to mi zamyka naprawdę buzię za zębami i za moimi ustami. I werset dziesięć mówi, z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo, czyli dobre słowa, i przekleństwo. Tak, bracia moi, być nie powinno. Czy źródło wydaje z tego samego otworu słodką wodę i gorzką? Mówimy, wow, Panie. Czy drzewo figowe, bracia moi, może rodzić oliwki, albo winna latorośl figi? <laughs> Tak też słony zdrój nie może wydać słodkiej wody. Więc my możemy zamieniać te wszystkie rzeczy, które w ogóle Pismo Święte mówi, że nie może wychodzić błogosławieństwo, przekleństwo. Nie możemy wychwalać Boga, a potem karcić ludzi naszymi słowami. Bóg nam daje siłę do powstania, że nawet jak powiem coś złego o kimś, to osądzam, prawda? To mówię sądy o tym, o tej osobie. Może to być człowiek nawet pijak na ulicy. Nie moim zdaniem jest osądzać, ale zobaczyć to, co najlepsze w każdej osobie. Także niech Cię Bóg błogosławi i nauczmy się przez święta, te, które teraz nadchodzą, mieć właśnie język, który ogłasza zwycięstwo, który widzi najlepsze rzeczy w każdym człowieku. Ok, niech Cię Bóg błogosławi. Dziewięć minut minęło. Ok, cześć. Z Bogiem. Bye.